Kolejny korzystny wynik wpisali na swoje konto zawodnicy kobylogórskiej Zefki. W niedzielę trzydziestego października podopieczni Grzegorza Sajewicza pewnie pokonali Piast Czekanów trzy do zera. Po dwunastu kolejkach zespół z powiatu ostrzeszowskiego zajmuje czwartą pozycję w tabeli piątej ligi i traci do wicelidera zaledwie jeden punkt. Wszystkie trafienia w meczu z Piastem padły dopiero w drugiej odsłonie, choć w pierwszej części gry obie drużyny stwarzały sobie sytuacje bramkowe. Nim gospodarze otworzyli worek z bramkami, swego szczęścia próbowali podopieczni Mariusza Kaczmarka, ale ich próby powstrzymywał Mateusz Kierzek. W czterdziestej ósmej minucie Szymon Polowczyk wykorzystał dośrodkowanie Błażeja Ostrego i zdobył bramkę na jeden do zera. W tym fragmencie pojedynku przewaga Zefki zarysowywała się coraz bardziej. W siedemdziesiątej minucie na dwa do zera podwyższył Maciej Stawiński, który najlepiej odnalazł się w zamieszaniu w polu karnym. Pięć minut później było już trzy do zera. Błażej Ostry wykorzystał błędy przeciwników i nie dał szans bramkarzowi w sytuacji sam na sam. Wynik utrzymał się do samego końca, a kibice w Kobylej Górze znów opuszczali stadion z dużym zadowoleniem. Ostatnie wyniki Zefki mogą dawać duże powody do radości.
No trudne, bardzo, bardzo trudne spotkanie. Pierwsza połowa o tym pokazała, że, że zero zero było praktycznie przez całą pierwszą połowę. Druga połowa już fajnie weszliśmy, zdobywamy szybko bramkę, no i co zaowocowało późniejszymi bramkami.
Pracujemy ciężko na, na kolejne wyniki. Z tygodnia na tydzień patrzymy na kolejne mecze, cieszymy się z każdego punktu, najlepiej z trzech. No i patrzymy z, pozytywnie w przyszłość.
Zefka piątego listopada zagra na wyjeździe. Przeciwnikiem będzie Piast Poniec.